W handlowaniu przede wszystkim przeszkadza mi moja własna głowa. Tak, to nie jakieś ambitne cele, to nie sytuacja rynkowa, to nie łańcuch dostaw, ale mój łeb, czyli te schematy, które mam w głowie, są główną barierą przed tym, żebym dopinał to, co mam robić. Zdałem sobie z tego sprawę jakiś czas temu, ale w tym tygodniu i w ubiegłym tygodniu miałem do czynienia z grupą handlowców i oni mają dokładnie to samo. No to zmierzymy się z tym tematem dzisiaj, a nazywam się Bernard Fruga i wraz z Olegiem na tym kanale właśnie tego typu praktyczne podpowiedzi rzucamy dla Ciebie, czyli dla osoby, która jest przedstawicielem handlowym, która jest opiekunem klienta. Oczywiście subskrybuj ten kanał, to będziesz na bieżąco, ale już przechodzimy do rzeczy. Co mam na myśli? Otóż coś, co naukowcy nazwali myśli automatyczne, czyli nim zadzwonię do klienta, to a może nie wypada, w piątek raczej nie warto dzwonić, ale może lepiej nie przez telefon, chyba lepiej będzie osobiście, albo hmm, może do tego klienta się lepiej nie zwracać, bo on chyba nie będzie lubiał tego, jak się do niego um, odzywam, albo hmm, na spotkaniu może lepiej nie mówić o rodzinie, albo może lubić o, mówić o rodzinie, to wypada, tamto nie wypada. Słuchajcie, twoja głowa i moja głowa jest pełna tego typu bzdur, powiem wprost. To są tak zwane myśli automatyczne. One nie wszystkie są bzdurne. Część z nich właśnie wynika z naszego doświadczenia, ponieważ przez wiele lat żeśmy zbierali doświadczenie. Coś nam wyszło, nie wyszło, uczymy się z tego doświadczenia. Ale niestety czasami, często głowa tak naprawdę sprawia nam psikusy, robi nas w konia, czyli buduje pewne schematy, które są zupełnie nieprzystające do rzeczywistości. Jeden z handlowców mówi, słuchaj, zajechałem przed biuro mojego klienta, patrzę, tam taki ogromny, czarny Mercedes. Mówię, kurczę, ja z tą moją małą kijanką na pewno się będzie wywyższał, na pewno nie będzie chciał ze mną rozmawiać i już sobie zbudował całą masę barier w głowie. Okazało się, że ten facet, ten klient był równym gościem, nie miało dla niego znaczenia, kto w co się ubiera, czym jeździ, po prostu interesowało go to, że ma do czynienia ze specjalistą. Ale ten sprzedawca, ten handlowiec o mało nie spalił tego spotkania, bo już sobie do głowy naładował masę schematów. I to są te tak zwane myśli automatyczne. I teraz jest na to sposób, bardzo prosty sposób. W momencie, gdy czuję, że coś mnie blokuje przed tym, a czy powiedzieć, a czy nie powiedzieć, zadzwonić, nie zadzwonić, pójść, nie pójść, zadać sobie pytanie, ale z czego to wynika? Skąd się biorą te moje wątpliwości? A no bo kiedyś, a bo ktoś mi powiedział. I teraz kwestionować. Życie to jest sztuka kwestionowania i rozwalania tych schematów, tych myśli automatycznych. Trzeba się przełamać. Jeżeli jeden, drugi, trzeci raz się przełamie i okaże się, że głupio zrobiłem, że miałem takie przekonanie, że nie wypada w piątki jechać do klienta. I pojechałem jeden, drugi, trzeci raz, powiedzieli mi, proszę pana, do nas się nie przyjeżdża w piątek. Być może ta myśl automatyczna miała sens, ale często się okaże, że po przełamaniu takiej myśli automatycznej uda się, zrobię to, co mam zrobić. Także mój przekaz dla mnie, bo też się cały czas muszę uczyć, ale też dla ciebie jest to, słuchaj, burz te swoje myśli automatyczne. Jeżeli coś w środku ci mówi, Ale może tak nie wypada. Ja bym tak nie chciał, to pomyśl sobie, to nie chodzi o to, co byś ty chciał, co byś nie chciał, tylko co chce druga osoba. Czyli moje i twoje zadanie na najbliższe dni to jest takie, w najbliższej sytuacji, gdy głowa ci mówi, a tak nie wypada, może tak nie zrobić, może tak nie trzeba, nie trzeba by tak podejść do klienta, to w tym momencie powiedz sobie, ale odważę się. Tym razem przełamię ten schemat. Przełam, wyciąg z tego wnioski i do przodu, tak? Nasz sukces tak naprawdę zależy w dużej mierze od tego, na ile pokonamy te myśli automatyczne, ile zweryfikujemy te czasami chore i nieadekwatne pomysły, które nam się gdzieś w naszej głowie roją. To tyle na dzisiaj. Wkrótce kolejny materiał. Trzymaj się, wszystkiego dobrego, dbaj o siebie i pogodnie cię pozdrawiam.